Witam serdecznie na moim kanale Wszystkie Wagi, ponieważ właśnie specjalnie dla Was dzisiaj będzie wróżba na jesień. Tylko musicie się uzbroić w pewną dozę cierpliwości. O, co tu leci? Wisielec, czyli jakieś odcięcie się od świata jest tutaj Wam, drogie wagi, potrzebne. Być może bardzo marzycie o tym, żeby <clears throat> dojść ze sobą do ładu i tutaj odciąć się od tego wszystkiego, co Wam świat oferuje. Nie zawsze są to miłe rzeczy, ale chwila samotności, chwila odpoczynku od tego zgiełku na pewno Wam by się przydała. Zaraz zobaczymy troszeczkę więcej, ale musimy jeszcze troszkę potasować tego. Okay. No dobra. Lewą ręką na trzy kubki i rozkładamy. Co tutaj, drogie wagi, na Was czeka? O, w samym środku jest gwiazda. Piękna karta, która daje dużo radości, niespodzianek, bo to jest taka gwiazdka, która spadła z nieba. Jak widać, tutaj jest taka pani, która jest szczęśliwa ze wszystkiego. Bardzo lubię tą kartę, szczególnie, że tutaj jest obok taki piesek, podobny do mojego, który też mówi o tym, że ta gwiazda daje radość z życia, cieszenia się z bliskich, cieszenia się ze zwierząt. Generalnie to jest taka karta, która mówi o takiej gwiazdce z nieba, która spada i daje nam jakieś właśnie powodzenie, coś niespodziewanego, jakiś przebłysk szczęścia, jak ta gwiazdka, która leci z nieboskłonu. I tutaj daje jakieś ciepło, jakąś radość w naszym życiu, która jest niespodziewana, ale bardzo, bardzo pozytywna, więc drogie wagi, na pewno coś miłego, niespodziewanego Was czeka w najbliższym czasie. Co tu jest dalej? Dalej jest magik, czarodziej, czyli odczucie takiej magii świata, kiedy coś nas zaskakuje w taki pozytywny sposób. Często przedstawia ta karta jakiegoś mężczyznę, który potrafi nas zaczarować, lub kobietę, która potrafi nas zaczarować, bo tutaj nie do końca musi przedstawiać on mężczyznę. Ogólnie jest to taki moment, kiedy ktoś nas zaczaruje, kiedy czujemy, że dotykamy jakiejś takiej magii wręcz u kogoś w rękach. Jeśli chodzi o przeszłość, rycerz mieczy sugerowałby, że tutaj jakaś walka ze smokami, z przeciwnościami losu kiedyś się odbyła i ciągle cieszymy się z tego, że udaje nam się pokonywać własne słabości, niebezpieczeństwa, które są dookoła i tutaj jest taka rzecz, że udało nam się kiedyś coś pokonać i to nie powraca i możemy się z tego cieszyć, ale daje nam to taką jakąś satysfakcję i możliwość budowania życia na tym, że poradzimy sobie z problemami. Kiedyś poradziliśmy sobie, poradzimy sobie i teraz. Dwójka kielichów jest fajną kartą, bo ona mówi ogólnie o miłości, ale takiej spokojnej, kiedy ogólnie definicja tej karty jest, że są dwie osoby, które się ku sobie mają i to jest taki początek romantycznej miłości. Ale ta karta też daje nam taki spokój w związkach, kiedy czujemy miłość, stabilność, uporządkowanie i wszystko jest takie spokojne, bez jakichś takich gwałtownych emocji, ale jednocześnie takie miłe. Też często przedstawia właśnie dwójkę osób, które wspólnie cieszą się tutaj, piją, coś imprezują, ale to jest wszystko takie właśnie jesienne. Przy herbatce, na spokojnie. Zresztą następna karta też potwierdza to, bo tutaj jest umiarkowanie, która mówi o spokoju, o takim aniołku, który mówi, że wszystko jest wyrównane. Na spokojnie. I jesień, można sobie odpocząć, można spokojnie wszystko dopasować. Jest wszystko umiarkowane, czyli w spokojnym czasie. Nic tutaj nie ma takiego gwałtownego. Wszystko jest takie pełne harmonii, bo to jest też dobre słowo, harmonia. To jest właśnie to, co Was, drogie wagi, w najbliższym czasie czeka. Cóż, na samym środku była gwiazda, z tej strony była właśnie dwójka kielichów, która mówi o początku miłości, a z drugiej strony tego środka jest kochankowie. Więc, drogie wagi, tu może i się zaczyna coś spokojnie, ale jednak wychodzi na to, że ta miłość Was czeka, pełna też uniesień i mimo, że zaczyna się to tak właśnie na umiarkowanie, na spokojnie, to tutaj te emocje się przez tą jesień będą rozpalać i kochankowie dają Wam, drogie wagi, możliwość miłości, seksu, radości, cieszenia się z drugiej osoby, jednocześnie takiej satysfakcji, że te związki rozkwitają, ten płomień jednak rozbuchuje się coraz bardziej, więc drogie wagi, ci kochankowie mogą zamieszać w waszym życiu, mimo że zaczyna się to tak niepozornie jak ta cicha woda, a jednocześnie są tutaj uczucia silne, zdecydowane, piękne i płonące. Bardzo fajnie. Dwójka monet przedstawia, że z jakąś drugą osobą możemy też jakieś wspólne sprawy materialne, interesowe załatwiać. Więc mimo, że ta miłość tutaj nas ogarnie, to jednak w rzeczywistości też ta druga osoba może nam pomóc w załatwianiu różnych rzeczy. Ostatnią kartą w ogóle z dużych arkan jest świat. I tutaj ta karta na tej pozycji mówi, że wszystko jest takie jakieś poukładane. Świat oznacza, że wszystko jest, dobrze się kończy, nawet jak się niedobrze zaczyna. Ta karta daje takie poukładanie, że świat jest W tym układzie to dotyczyłoby bardziej uczuć, że te uczucia mogą przekształcić się w coś bardzo stałego. Jednocześnie całe nasze życie jest takie troszeczkę poukładane, wszystko jest na swoich miejscach. Ta kula ziemska może i się kręci, ale jednocześnie sprawia, że wszystko jest tak, jak być powinno. Jak tutaj widać, jest duża pani, która pod swoim płaszczem chowa wszystko dookoła i tak jak wy, drogie wagi, wszystko jesteście w stanie ogarnąć, być poukładane. I ta karta jest taka bardzo pozytywna. A ostatnią kartą jest ósemka buław, czyli jakaś pomyślna wiadomość jeszcze Was czeka. No, super układ, powiem tak, takiego układu to każdemu życzę. Także ta jesień powinna być pozytywna. Jakaś jeszcze na koniec pomyślna wiadomość sprawi, że będziecie w dobrym nastroju, w dobrym humorze. I co, czego Wam życzyć? Tych gwiazdek, tych miłości i niech to umiarkowanie też będzie, ale wiem, wszyscy wiemy. Kochankowie, to jest bardzo dobra karta i drogie wagi, na pewno ta miłość będzie kwitła przez tą jesień. Do zobaczenia na wróżby na nowy rok.